Dzisiaj uczestniczyliśmy w rekonstrukcji wydarzeń, które dotyczą trochę Niemców, działy się w Kielcach w roku czterdziestym czwartym. Twoje zdanie na temat takich rekonstrukcji? Studujesz historię, także, także miałeś lekcję poglądową na żywo.
Miałem lekcję poglądową i uważam, że to jest świetna sprawa, ponieważ taka, tam było pełno małych dzieci, to myślę, że dla nich była największa frajda. Może nie tyle zrozumiały sens tej rekonstrukcji, ale mogły spotkać się z historią na żywo i myślę, że powinno być naprawdę o wiele więcej takich inicjatyw i liczę na to, że znajdą się też ludzie, którzy będą też finansowo wspierać takie grupy, ponieważ no jak tam się właśnie dowiedzieliśmy, sprzęt rekonstrukcyjny kosztuje dosyć dużo. Także.
Jak Ci się podobała dzisiejsza rekonstrukcja zamachu na gestapowca Franza Wittka?
No to wydarzenie wniosło <clears throat> wiele do mojego życia, jednocześnie do mojej wiedzy o rejonie, w którym obecnie przebywam. Dlatego sądzę, że było to bardzo korzystne dla mojej osoby.
Sądzę, że jakby twoje wrażenia można przenieść na wrażenia wszystkich widzów, którzy oglądali to, tę rekonstrukcję, prawda?
No nie wiem, bo tak bardzo skupiłem się na inscenizacji, że nie zwróciłem uwagi na innych ludzi poza sobą samym. I właściwie generalnie właśnie się obudziłem i nie jestem w stanie powiedzieć, czy to, co mi się śniło, to była to właśnie ta inscenizacja, czy po prostu mój sen, czy jakaś wolna wyobraźnia gdzieś, która działała. Także nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć, czy to, co widziałem, było prawdą, czy marą.
Aczkolwiek wiemy na pewno, że było to jakby historyczne wydarzenie, które, które odegrało się w czterdziestym czwartym roku, przeniesione na dzisiejsze.
A to jestem w stanie potwierdzić i nawet naukowo udowodnić na tym komputerze Grzegorza i spółki A T M Multimedia dwa, na którym de facto nie mogę nic ściągać, a dzisiaj tak powiem, się ściągnąłem cztery filmy. Z gazety ściągnąłem wyborczej.